Starszaki, w sensie czwórka, nawet tam ze śminą jeszcze nie śpią, a Jeremiasza trzeba gdzieś położyć. Coś nie ogarnęliśmy w logistyce czasowej. Nie wiem, będziemy tam po ciemku. Chciałbym wam pokazać teraz jedną rzecz, która była taką jakby innowacją przy tym wyjeździe. To jest coś, co w ogóle byłoby świetnym wiralowym materiałem na vloga, ale zupełnie nie chcę takich rzeczy pokazywać. Słoneczko pięknie świeci. Na blacie dobre szesnaście stopni, praktycznie zero wiatru. Na głowie firmowa czapeczka. Dzięki, Paweł. A na dyszlu furu przyczepa. Czyli startujemy z majóweczką dwa tysiące dwudziestego drugiego. Whee! Co prawda, że wy jak ten film obejrzycie, będzie już jakiś czerwiec. Takie mamy opóźnienie. Ale i tak y, poczujcie jakby naszą radość. Dobra. Musi być ujęcie z samochodu, bo zawsze jak gdzieś jedziemy, to jest ujęcie z samochodu, więc jest. E, gdzie śmigamy? Śmigamy gdzieś w okolice jeziora Charzykowy, miejscowości Charzykowy, tylko pod jakieś inne jezioro, którego nazwy nie pamiętam, ale ono na pewno gdzieś w tym odcinku zaraz ta nazwa się pojawi. Spotykamy się z Dorotą i z Krzyśkiem z rodzinnych wycieczek, z Kingą i Oliwką oczywiście. E, są tu gdzieś w okolicach, więc to był fajny motyw do tego, żeby przyczepę na majówkę wytoczyć, troszeczkę dać sobie pauzy luzu z remontem, domem, ogrodem i w ogóle. Cieszymy się i to właściwie tyle, co mam na razie do powiedzenia i zostańcie, bo tu pewnie będzie się działo. Nie może tak być, że jestem nieprzygotowany i nie powiem wam, gdzie jedziemy, więc szybko spojrzałem w pineskę, którą wysłał mi Krzysiek. Jedziemy nad jezioro Rychnowskie koło miejscowości Człuchów.
Spotkałem się z Kingą!
Już o tym mówiłem.
A ja się cieszę!
No raczej. Tak jakoś wyszło, że coś nie ogarnęliśmy w logistyce czasowej. Powoli robi się ciemnawo. Mamy jeszcze dwadzieścia minut drogi, więc zasadniczo nie wiem, będziemy tam po ciemku. Już się zbierali, zbierali, po drodze jeszcze jakaś Biedronka, coś tam, stacja benzynowa, tak jakoś sto trzydzieści kilometrów żeśmy się turlali jakoś strasznie długo. No jest trudno, no będziemy musieli się po ciemku rozłożyć. Widzimy się z rana, przed południem, jak wstaniemy. Poranek w przyczepie Jeremiasz umila nam go pięknymi dźwiękami ze swojego pianina, grając etiudę Beethovena własnej aranżacji. Czujecie to? Pięknie. Teraz lupa nam wkręca Janek.
Eye of the Tiger! Uwaga. Pierwsze rozczajenie kota, w sensie wyjście z przyczepy w ogóle. Coś się dzieje. Czy nam ucieknie? <laughs> Czy jednak z nami zostanie nasz Syberian? Ogólnie y, z, z kotem jest tak, że on nie ogarnia. W sensie jest w totalnym szoku, łącznie z tym, jak wczoraj wsiadaliśmy do samochodu, przez to, jak spędził nockę w przyczepie, gdzie nie mógł sobie w ogóle znaleźć miejsca, kończywszy na tym, że teraz w ogóle wyjście w teren wychodzi, czai się jakiś, wiesz, komando foki, nie? <laughs> Zupełnie dla niego wszystko jest obce i nowe, nie? On cały czas chodzi jak taki przyczajony tygrys, tak na, na niskim podwoziu. No i dzień dobry. Tak jak się e, spodziewałem, co mówiłem przed chwilą, już wczoraj nic nie nakręciliśmy, jak tu dojechaliśmy, to już było totalnie ciemno, co nie oznacza, że nic tu się nie działo. No, dantejskie jakieś różne sceny, ale o tym opowiem wam za chwilę i pokażę wam też jedną fajną, ciekawą rzecz, ale zanim do tego wszystkiego dojdę, to pokażę wam w ogóle, w jakim miejscu jesteśmy. O, już jest trochę bałagan, ale tak się tutaj urządziliśmy. Całkiem sprawnie, fajnie udało się tutaj składem wjechać, nawet bez movera wczoraj wieczorem. A tu po drugiej stronie stoi przyczepa Krzyśka i Doroty i fajnie, tworzymy tu fajny taki kemping. A tutaj stoi ekipka w ogóle, z którą poznaliśmy się na, na targach Camper and Caravan Show, więc w ogóle jest bardzo rodzinnie. Tu jakaś kolejna przyczepa, bardzo fajne miejsce. Chciałbym wam pokazać teraz jedną rzecz, która była taką jakby innowacją przy tym wyjeździe, ponieważ trochę gadanka teraz będzie. Musieliśmy ogarnąć kwestię spania Jeremiasza. Wieczory wyglądają tak, że starszaki, w sensie czwórka, nawet tam ze Śminą jeszcze nie śpią, a Jeremiasza trzeba gdzieś położyć, a w przyczepie jest harmider, więc wymyśliłem, że musimy zorganizować jakieś spanie w samochodzie. <laughs> Tak, nie na całą noc, ale takie miejsce, gdzie moglibyśmy Jeremiasza, czy gdzie by Asia mogła się z Jeremiaszem położyć i ewentualnie tam z jakąś nianią elektroniczną go tam zostawić. Teraz już tutaj za klapą mam ustawienie yy, takie, które chcę wam pokazać, ale najpierw zrobię to pierwotne i pokażę wam, jak już składam. Fajnie? Może tak. Myślę sobie teraz, że to jest dobry moment, żeby zainicjować taką oto opaseczkę, więc nakręcę wam trochę ujęć z głowy. To jest opaska, którą dostałem swojego czasu od Krzyśka i Doroty. Super sprawa. Nie mam dwie ręce wolne, żeby wam pokazywać figle-migle z fotelami. To jest nasze standardowe ustawienie siedzeń w samochodzie, czyli wiadomo, dwa trzy dwa. No i tutaj mamy taki materacyk ze sobą, rozkładany na trzy części. Te wszystkie trzy siedzenia przesuwam na maksa do przodu. Trochę też zmieniam im kąt.
Tak, to siedzenie tu na maksa. Jedyne siedzenie, którego nie przesuwam, tylko je wypinam, to jest to. Instalacja z materaca. I tutaj taką przestrzeń, że Asia może sobie tędy wejść, mogę odpalić samochód, co zresztą wczoraj robiliśmy. Mm, odpalić samochód, trochę tu nagrzać, ona się tutaj z Jeremiaszem kładzie. I na ten czas jakby wieczornej korby, kiedy jeszcze pozostała czwórka nie śpi, Jeremiasz spokojnie może sobie tutaj spać. Wczoraj była taka pierwsza próba, no przyjechaliśmy tutaj na szybko, to instalowaliśmy. Asia była zmęczona, więc po prostu poszła też tutaj spać z Jeremiaszem. Nie kręciłem tego, zresztą bez sensu, po pierwsze ciemno, po drugie po co takie rzeczy pokazywać, jak Asia śpi. <laughs> E, Ale bardzo fajnie tak na pierwszy rzut spełniło to swoją funkcję, no bo w środku jeszcze się działo. To jest coś, co w ogóle byłoby świetnym wiralowym materiałem na vloga, ale zupełnie nie chcę takich rzeczy pokazywać. Właśnie to, co się wczoraj wieczorem działo w przyczepie z, z naszą czwórcą, nie? Bo oni jak są zmęczeni, to już się trochę kłócą, coś tam im odbija, już porządek jest taką rzeczą pięciorzędną w ogóle, gdzieś tam coś rozrzucają, niby się bawią, ale potem się kłócą i tak dalej. No i tak jak przyjechaliśmy tutaj jakoś kilka minut przed dwudziestą drugą, to tam do dwudziestej trzeciej chyba trzydzieści tak ze sobą walczyliśmy i oni gdzieś tam przed dwudziestą czwartą poszli spać. No, ale tutaj wracając, ta przestrzeń, moim zdaniem, póki nie będziemy mieli busa, będzie robiła bardzo fajną robotę. Teraz z każdym dniem będzie cieplej, więc w ogóle będzie można tutaj tą przestrzeń wykorzystywać. To tyle. Poranno przedpopołudniowe czynności. Asia postanowiła zrobić pranie. Trochę jej się płynu za dużo dało. <laughs> O, jest instalacja. Pranko się fajnie za chwileczkę wysuszy. Dziś jest takie słońce, że to jest chwila beret. Julka, jak woda?
Dobrze, ale wiecie, jak wszystko marnujecie.
Super miejscóweczka. To ja też wchodzę.
Dawaj, tata!
Uwaga. Uję ujęcie z nóg.
Ja tylko tyle. Ja tylko tyle.
<gasps> Przypomina mi się kąpiel w rzece w Zakopanem. To samo znieczulenie nóg, takie zdrętwienie.
Ja kiedy mnie...
Chociaż ja już tu przyznam szczerze, wchodzę drugi raz, więc tak jest trochę lepiej, ale...
Tata, kiedy ty mnie nakręcasz. Tata, chcę już wyjść. Proszę, nie nakręcaj mnie już.
Aha. A teraz super, super. Bez kamery? <laughs> Kinga? Jak?
Zimno.
Zimno?
Ale pierwszy raz dotąd wyszłam.
Nie czuję nóg.
Nie czujesz nóg? No dobrze, to nie będzie ci zimno.
Jest zimno.
No jest.
Zimno ci? Nie! Taką mam twarz od urodzenia. Idziesz, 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 idziesz. Jak?
Nie, jest zimniej!
<laughs> Nie czujesz, nie czujesz nóg? No spokojnie się tu bawisz, zbierasz sobie glonki, skarby.
Nie, płaczka.
Ła, ale skarby. Klub, klub, klub.
Chlub, chlub.
Uwaga.
Chlub, chlub. Je.
Szybkie małe ognisko z chrustu znalezionego tutaj gdzieś w pobliżu. I grzejemy nóżki. Uwaga, jest ekipa, która robi, co robicie?
Robimy się chowanego, takiego zaawansowanego.
Zaawansowanego technologicznie.
Telefonami i musimy y, telefonów,
Czego używacie?
Telefonu.
słuchawek.
I? Ale jak, co?
No i ci, którzy się chowają.
Zwaniacie się, czy Messenger?
No, jak cały czas jesteśmy.
Zwaniamy się! Ja z, ja z Jankiem mamy już numer. Na, na...
Aha, czyli na telefonach, normalnie, tak?
Ja nasz też.
A ja mam mamy.
Bo...
Ale jak wy możecie rozmawiać w czwórkę na telefonach?
No, stworzyliśmy grupę. Grupę na Messengerze.
A na Messengerze? Wy się łączycie wideo?
No.
Tak.
No. Ale nie później, ale jak się chowamy, to mamy cały czas kamery włączone, ale później jak jesteśmy schowani, to już
Tylko wyłączamy wideo.
To już włączam.
wyłączamy amba.
Okej. Nie chcę zabrzmieć jak stary dziad, nie? Ale za moich czasów to myśmy się normalnie bawili w chowanego. Dzisiaj w chowanego dzieciaki się bawią używając aplikacji Messenger. Ale nie, to fajnie, fajnie, no. W sensie używają kamer do tego, więc super, nie?
Rekorduje się.
Rekorduje się.
Dobrze. Moi drodzy, dostaliśmy kolejny prezencik od Krzyśka i Doroty. Dobrze widać? Tak, bo to jest jeszcze tutaj to eksperymentowanie z kręceniem kamery na głowie.
Teraz.
E, pudełeczko już trochę zdradza, co jest w środku. Ale zróbmy unboxing. Tam taradam. Kubeczek. I dopiero jak się przyjrzycie, to ten kubeczek zawiera w sobie tajemnicę. Ale tajemnica się ujawni, jak wlejemy do środka coś ciepłego, więc podgrzewamy wodę. A! Już się robi szary.
Mhm, robi się.
Co za magic.
Ale pięknie.
Piękny to co?
Bardzo piękne.
Moi drodzy, powiem to bez konsultacji z Krzyśkiem. Jeżeli chcecie mieć taki kubek, to musicie patrzeć, co się dzieje u Krzyśka i Doroty na kanale. Rodzinne wycieczki.
A teraz idziemy grać w pingla.
No to idziemy.
Faj.
No to gramy w ping-ponga. Znaczy oni grają, a ja kręcę. Jaha, ten stół jest trochę za długi dla was, no tak.
No dobra, nie ma. Mogę to na głowę?
No, jasne.
Jeden. Start.
Nie no, ale to jest najgorzej, jak ja wyjdę na jakieś drewno. Przed całym YouTube'em.
Pogoda troszeczkę nam się zepsuła, troszkę się szarzyło, ale całe szczęście już nie pada, bo tylko trochę pokropiło, więc teraz pogramy sobie w bóle. Wiem, to nie ma żadnego związku z pogodą i z deszczem, nie?
I żółta jaśmina.
Znana i lubiana wśród świecie polskiego karawaningu gra bóle. To nie jest włoska gra?
Nie, to jest francuska gra, nazwa Pentakule.
Co to znaczy?
Nie wiem.
Okej. Okay. Rolę naszego punktu centralnego jest piłeczka do ping-ponga. Jeden rzut, proszę bardzo. Trzy, cztery, trzy, osiem. Bardzo ładnie. Jonasz. Pokaż, jaką masz technikę. A! Nadgarstek i um.
Kamera.
Akcja.
Jeden, dwa, trzy.
Ojeju, to możemy zmierzyć ilość palców, ale tak się akurat okazuje, że wygrałem, no.
No to weź ogarnij. Stoję na obydwu. Ej, utrzymuję równowagę. Tak szczerze mówiąc.
No, rzeczywiście byłeś w powietrzu.
No.
Do gry dołącza czarny koń zawodów, Krzysiek. <laughs> Czuję, że on tu może przeflancować yy, po prostu tabelę ligi bulowej. Krzysiek dokonał rzutu, który ciężko będzie pobić. Poszedł na lakier. Zabawa, która z założenia miała wciągnąć dzieci, zasadniczo przeobraziła się, że sami starsi grają. Dorota, tutaj, tu Krzysiek i tutaj smutny Jakub. Ale na podium trzecie miejsce na trzech zawodników. Elegancko.